Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj fajny temat, bo będzie o książkach i to nie o byle jakich książkach, a takich naprawdę bardzo wyjątkowych, wartościowych, które zostawiają jakiś taki pozytywny ślad w człowieku. Są takie książki, które sprawiają, że zaczynamy zastanawiać się nad niektórymi kwestiami, zaczynamy patrzeć nieco inaczej na siebie, na świat, dowiadujemy się czegoś nowego, czegoś wartościowego. I te książki, o których chciałabym Wam powiedzieć, właśnie takie są. Ja już raz nagrałam podobny film, już dawno, dawno temu, parę miesięcy, nawet nie wcześniej, nie pamiętam dokładnie. Tam opowiedziałam o 6 takich wartościowych dla mnie książkach i stwierdziłam, że to będzie taka kontynuacja, bo uważam, że te książki naprawdę są warte tego, żeby się podzielić nimi i żebyście i wy mogli właśnie się sami przekonać na własnej skórze, że było warto. W tym filmie mam dla Was 8 różnych pozycji. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, coś takiego, co go zainteresuje. Jest coś dla pań i dla panów, i tak naprawdę dla każdego. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was do oglądania. Na wstępie jeszcze tylko dodam, że chcę Wam też opowiedzieć w tym filmie o czytniku, który w ramach współpracy już od ponad 2 miesięcy testuję, dzięki któremu też miałam możliwość przeczytać niektóre z tych książek. Także myślę, że to będzie właśnie dobry moment, w którym Wam o tym czytniku opowiem. Także jeżeli szukacie czegoś, zastanawiacie się nad kupnem czytnika albo po prostu rozważacie różne opcje, to zachęcam Was do tego, żebyście zostali i posłuchali. Pierwsza książka, o której chcę Wam opowiedzieć, to Atomowe nawyki. Naprawdę świetna, konkretna, bez zbędnego jakiegoś tam, wiecie, lania wody, bez jakiegoś tam trollololo. Po prostu naprawdę taka konkretna wiedza, konkretne informacje dotyczące nawyków. Ja w pierwszym filmie, powiedzmy, że z tej serii, polecałam Wam książkę Siła nawyku i uważam, że te atomowe nawyki są naprawdę równie dobre, jak nie nawet lepsze, dlatego że ta książka jest bardziej praktyczna, znajdziecie w niej dużo wskazówek, dużo informacji dotyczących tego, jak zacząć zmieniać nawyki, jak zacząć budować nowe nawyki, jak być w tym konsekwentnym. I właśnie autor też podaje różne historie ze swojego życia, z życia osób, z którymi miał możliwość pracować, właśnie dotyczących tej drogi, którą oni pokonali, jak również i on w zmianie nawyków. Jest to taki poradnik, który faktycznie może pomóc zrozumieć, jak działa mechanizm powstawania nawyków i dać takiego kopa do działania i też właśnie obok tego konkretne wskazówki, jak to zrobić. Dodatkowo ciekawe jest też to, że w książce został poruszony temat konsumpcji i tego, jak właśnie nawyki na nią wpływają, jak marketingowcy kreują nawyki w konsumentach, żeby skłonić ich, zachęcić ich do kupowania więcej i więcej. Także w kontekście minimalizmu myślę, że to jest całkiem, całkiem ciekawe. I pamiętam, że kiedy tworzyłam właśnie film dotyczący manipulacji reklam, to tam też również między innymi wspierałam się informacjami, które dowiedziałam się z tej książki. Nie ma tego jakoś bardzo dużo, ale jest jakiś tam fragment właśnie poświęcony konsumpcji, więc jeżeli interesuje Was dodatkowo też ten temat, no to myślę, że zdecydowanie powinniście ją przeczytać.
Kolejne polecenie to Nowy Wspaniały Świat Huxleya. I słuchajcie, ta książka totalnie mnie zamurowała. Naprawdę jest po prostu ponadczasowa, rewelacyjna. Dlaczego mnie zamurowała? Z kilku powodów. Po pierwsze, ona została napisana, uwaga, w 1932 roku. Tak. Kolejna sprawa, <laughs> druga sprawa, która sprawiła, że mnie ta książka po prostu zszokowała, to to, że napisana w tamtych czasach, dzisiaj jest nadal bardzo aktualna. Powiedziałabym, że niestety. I po trzecie, fabuła, pomysł, wyobraźnia autora, to jest po prostu jakiś kosmos. Naprawdę. Z tego, co słyszałam, to on się tam wspomagał różnymi środkami, bo aż trudno byłoby mi uwierzyć, że osoba żyjąca w tamtych czasach, w tamtych realiach, była w stanie wymyśleć coś takiego. To jest totalnie jakby science fiction, nie? Dla nas to jest takie science fiction, inny świat. Oczywiście każdy będzie sobie pewnie jakoś inaczej interpretował tą książkę, natomiast jeżeli o mnie chodzi, to ja naprawdę w niej widziałam bardzo dużo analogii do tego właśnie, co dzieje się dzisiaj. I słuchajcie, nie będę się jakoś rozgadywać, przeczytam Wam po prostu wpis, który po przeczytaniu tej książki dodałam na Instagram, bo uważam, że w dalszym ciągu on całkiem dobrze opisuje te moje uczucia, emocje i to, co właśnie jakby wyniosłam z tej książki. Wyobraźcie sobie świat, w którym wszyscy są szczęśliwi. Świat, w którym każdy pracuje na odpowiednim dla siebie stanowisku, w którym seks nie jest tematem tabu, poligamia jest czymś normalnym i wręcz moralnie pożądanym. Świat, w którym stać was na przyjemności, a w razie drobnych zaburzeń szczęśliwości jest łatwo dostępna soma. Nie ma starości, chorób, brzydoty, strachu. Po prostu wspaniały świat. Może na pierwszy rzut oka tak właśnie jest. Ale jest też druga strona medalu. Jesteście gotowi na świat bez wolności, bez uczuć, pasji, przywiązania do drugiego człowieka, bez głębokich myśli i szczerych rozmów, bez sztuki czy niewymagających konsumpcji rozrywek? Czy taki świat waszym zdaniem jest warty przeżycia? Wizja przedstawiona w książce to antyutopia i mnie ona szczerze przeraża. Wizja zatracenia indywidualności i pozorna wolność, masowa produkcja ludzi zaprogramowanych do swojej roli w idealnym społeczeństwie. Lektura ukazująca świat, w którym człowiek nie ma żadnej wartości, każdy należy do każdego, zasady moralne nie istnieją. Momentami wybuchałam śmiechem z absurdalności niektórych tam przyjętych norm. I to jest właśnie ta książka, pełna sprzeczności, pełna absurdów, przerażającej wizji świata, przerażającej wizji przyszłości. I niestety, ale momentami miałam właśnie takie myśli, że hej, czy my właśnie do tego nie zmierzamy? No, naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam przeczytać tę książkę.
Kolejna pozycja to Czuła Przewodniczka i to jest książka skierowana przede wszystkim do kobiet, do każdej z nas, bez względu na to, kim jesteśmy, czym się zajmujemy, czy jesteśmy w związku, czy same, czy mamy dzieci, czy nie wiem, kota, czy lubimy siebie, czy nie lubimy. Można powiedzieć, że to jest taki elementarz słuchania własnego głosu, dawania sobie przestrzeni na realizację potrzeb, kochania siebie. I wiele w tej książce było takich rzeczy, które już wiedziałam, o których już słyszałam, gdzieś tam kiedyś przeczytałam, ale były też takie, które gdzieś tam dały mi do myślenia, sprawiły, że zaczęłam zastanawiać się nad niektórymi rzeczami nieco głębiej. I ja polecam je przede wszystkim tym kobietom, tym osobom, które jakby wcześniej nie miały raczej styczności z tego typu takimi poradnikowo-psychologicznymi książkami, bo myślę, że to może być takie fajne wprowadzenie. Książka jest napisana takim, no, fajnym, lekkim językiem, szybko i przyjemnie się ją czyta i muszę powiedzieć, że koncept czułej przewodniczki, który właśnie w tej książce jakby jest taką podstawą, taką bazą, naprawdę do mnie trafił i jakby wcześniej nie zastanawiałam się nad tym w ten sposób, natomiast teraz widzę, że faktycznie ma to sens, to co autorka stara się nam przekazać. W świecie, który nas szufladkuje, wywiera presję na bycie w kanonie, na bycie idealną matką, żoną, szefową, pracowniczką, przyjaciółką, panią domu. Potrzebujemy czegoś, co pokaże nam inną perspektywę. Co powie, że nie musimy, tak? Nie musisz być taka czy taka. Możesz być po prostu sobą. Jesteś wystarczająca taka, jaka jesteś. I myślę, że właśnie to można znaleźć w tej książce. Ona jest taka po prostu budująca, dodająca jakiejś takiej chęci do działania, motywująca do tego, żeby zawalczyć o swoje. I słuchajcie, między innymi właśnie tą książkę udało mi się przeczytać dzięki temu czytnikowi. To jest czytnik PocketBook Touch Lux 5. Taki sobie model wybrałam. Na stronie, którą znajdziecie w opisie, jest kilka innych. One oczywiście są w różnej cenie. Ten mój chyba jest najtańszy, ale wybrałam go, ponieważ prawdopodobnie sama bym go kupiła. I słuchajcie, ja mam porównanie do Kindla. Wcześniej miałam Kindla i muszę Wam powiedzieć, że dla mnie jakby taką największą zaletą tego czytnika jest to, że on ma wbudowaną aplikację Empik Go i Legimi. I dla mnie to jest naprawdę bardzo, bardzo duża zmiana i ułatwienie, zwłaszcza teraz w podróży, dlatego że wcześniej potrzebowałam kable. Często zdarzało się tak, że to Legimi nie chciało się zsynchronizować z tym moim czytnikiem z Kindla. Natomiast tutaj wygląda to tak, że muszę być tylko podłączona do Wi-Fi, wchodzę sobie na aplikację, ściągam co chcę, mam całą listę książek, tak naprawdę część z tych, które właśnie tutaj Wam przedstawiam, też przeczytałam sobie dzięki temu czytnikowi. Kolejną taką też sporą zaletą moim zdaniem jest to, że on ma tutaj też wbudowanego Dropboxa.
do którego macie maila i w momencie, kiedy powiedzmy, że kupujecie sobie książkę w jakiejś wirtualnej księgarni, to zamiast podawać waszego prywatnego maila, możecie sobie podać właśnie tego Dropboxowego i wtedy ta książka automatycznie trafi właśnie na waszego Dropboxa i wtedy w bardzo łatwy sposób i szybki możecie sobie ją znaleźć na waszym czytniku. Jeżeli chodzi o funkcjonalność, to tak jak większość czytników ma on specjalny ekran, który powoduje, że możemy tak naprawdę czytać z każdego kąta i wygląda to jak kartki książki. Ma 6-calowy ekran, więc wydaje mi się, że ta wielkość jest akurat taka w sam raz do czytania sobie właśnie książek. Jest bardzo lekki, co po prostu jest naprawdę super, bo można sobie go wziąć gdziekolwiek i tak naprawdę się go nie czuje, nawet zmieści się do małej torebki. Zastępuje mi, wiadomo, wszystkie książki te, które chciałabym przeczytać. Ja część książek również słucham w audiobookach, a część sobie właśnie czytam w formie e-booków. Wiadomo, od czasu do czasu wracam do książek papierowych, kilka mam ze sobą, no ale wiecie, no tutaj jakby mam ograniczoną możliwość, jeżeli chodzi właśnie o to, ile tych książek mogłam ze sobą zabrać, więc czytnik to jest dla mnie naprawdę super ułatwienie. Ma on 4 przyciski fizyczne, przycisk dom, przyciski dalej i cofnij i przycisk funkcji, jakichś tam ustawień i tak dalej. I dodatkowo ma też ekran dotykowy, więc w zależności od tego, co wolicie, co preferujecie. Ja powiem Wam szczerze, że kiedy czytam, to wolę sobie przełączać fizycznymi przyciskami strony. Nie wiem, jakoś tak po prostu automatycznie mam tam w tym miejscu palca i sobie przyciskam. Jeżeli chodzi o baterię, to też na bardzo długo starcza. Nawet jakoś tak nie za bardzo rejestruję, kiedy <laughs> sobie właśnie ładuję ten czytnik. Również korzysta z niego Paweł, też sobie czyta na nim książki, także no dosyć intensywnie powiedzmy, że go eksplorujemy. Natomiast no on jakby wcale nie potrzebuje takiego częstego ładowania, ponieważ książki lubię, jak wiecie, czytam, słucham, to stwierdziłam, że w ramach współpracy zdecyduję się właśnie na testy tego czytnika i być może też przy okazji Wam pomogę, jeżeli rozważacie właśnie kupno czytnika. Zostawiam Wam link w opisie, gdzie poczytacie więcej na temat również tych innych czytników, innych modelów, które mają też więcej funkcji. Natomiast no, ja mam taki, bo uważam, że on <laughs> jest dla mnie wystarczający, jakby nie potrzebuję go do innych rzeczy, bo mam telefon. Jedyna rzecz, która komuś może tam gdzieś nie do końca pasować, to to, że no wiadomo, jest to bardzo proste urządzenie, które zawiera kilka tych aplikacji, więc czasem zdarza się, że no nie działa on tak bardzo płynnie, jak na przykład telefon czy tablet, no ale wydaje mi się, że raczej jest to normalne i w wcześniejszym Kindlu miałam podobnie, że on też nie zawsze działał po prostu tak, jak wiecie, jak torpeda, <laughs> jak telefony. No do tego się przyzwyczailiśmy, natomiast moim zdaniem nie przeszkadza to w używaniu go i jakby ja się do tego przyzwyczaiłam i nawet nie zwracam za bardzo na to uwagę. Uważam, że jest naprawdę bardzo, bardzo dobry i ja naprawdę już nie mam ochoty jakby wracać do tego mojego Kindla poprzedniego, bo dla mnie taką podstawową zaletą właśnie jest to, że on ma te aplikacje wbudowane.
No i też po prostu to, że jest lekki, funkcjonalny, mogę go zabrać wszędzie ze sobą. Kolejna książka, którą notabene też przeczytałam na tym czytniku, to Factfulness. I to jest, słuchajcie, taka książka na pokrzepienie serc, która daje nadzieję i za pomocą faktów pokazuje, że świat nie jest taki straszny, jak wszystkim się nam wydaje. Jest to książka, która w przystępny sposób za pomocą danych statystycznych objaśnia różne ważne tematy i wiem, że to może brzmieć trochę nudnawo, ale naprawdę wierzcie mi, że wcale nudna nie jest. Dlatego, że autor w taki sposób nam to przedstawia, w taki sposób gdzieś tam obiera w słowa te fakty i te statystyki, te liczby, że naprawdę czyta się ją z dużym zainteresowaniem, chce się po prostu wiedzieć, co będzie dalej, jakie będzie rozwiązanie, jaka jest prawda. To, co moim zdaniem jest najważniejsze, to to, że ona otwiera oczy na różne problemy społeczne, ale w zupełnie innym świetle. Wielu osobom, każdemu tak naprawdę z nas, wydaje się, że po prostu na świecie to jest tyle zła, tyle złych rzeczy się dzieje. No i oczywiście faktycznie tak jest, ale być może nie aż tak źle to wygląda w rzeczywistości, jak w naszej głowie, bo większość z nas bazuje na danych, które gdzieś tam usłyszała w szkole, wiecie, naście, 30 lat temu, które usłyszały gdzieś tam w telewizji kiedyś, czy po prostu sobie gdzieś tam wyobraziły, przeczytały, które często są już nieaktualne. Świat tak bardzo szybko się zmienia, powstają różne nowe rozwiązania, możliwości w krajach na przykład, które dla nas są krajami trzeciego świata, a okazuje się nagle, że no już wcale nie do końca tak dużo tych krajów trzeciego świata jest, że można być w szoku. Więc na pewno jest to książka dla każdego, kto lubi zdobywać nową wiedzę, dowiadywać się nowych rzeczy, kwestionować to, co już wie i jakby konfrontować to z faktami. I jeżeli wydaje Wam się, że świat cały czas idzie w złym kierunku, że wiecie, jest coraz więcej chorób, nieszczęść, katastrof, biedy, to zdecydowanie ta książka pomoże Wam nieco bardziej pozytywnie spojrzeć na świat i na te problemy, które są, oczywiście, że są i pewnie jeszcze długo, długo będą, natomiast one już nie są aż tak duże, jak były jeszcze te 10, 20 czy 30 lat temu. No i oczywiście oprócz tej świeżej dawki informacji, świeżej dawki faktów, z tej książki wyniosłam również to, żeby sprawdzać informacje, które mamy, żeby potwierdzać to w kilku źródłach, nie powielać tego, co się nam wydaje, czy tego, co kiedyś tam usłyszeliśmy, no bo, no wiecie, to nigdy nie prowadzi do niczego dobrego, nie? Lepiej się cieszyć z tego, że świat idzie w coraz lepszym kierunku, niż smucić, że idzie w coraz gorszym, bo my mamy takie wyobrażenie w naszej głowie, a tak naprawdę jest to nieprawda.
Kolejna książka to Twoja wewnętrzna moc i akurat jedyna, jaką mam z tej listy w formie fizycznej. I jest to książka, która głównie gdzieś tam skupia się na duchowości, na szukaniu siebie. Takie tematy przewodnie, o których mówi tutaj właśnie w tej książce Agnieszka Maciąg. Jeżeli miałabym to tak ogólnie powiedzieć, to jest po prostu stworzenie sobie takiego dobrego, szczęśliwego życia, ale ona skupia się przede wszystkim na zmianie myślenia na bardziej pozytywne, nie traceniu nadziei, przełamywaniu własnych lęków i ograniczeń, zatroszczeniu się o siebie i odważeniu się podjęcia właśnie tej zmiany, o której Wam wcześniej mówiłam, i układania życia po swojemu. To bym powiedziała, że właśnie są takie główne motywy przewodnie tej książki i choć ona nie jest profesjonalistką, powiedzmy, nie jest psychologiem, tylko z własnego doświadczenia, z własnej przemiany, jakby takiej wewnętrznej, jakby daje wskazówki. Wybaczcie, tutaj Monte się troszeczkę nudzi, <laughs> dlatego trochę hałasuje. To, czekajcie, bo się zgubiłam. To mimo wszystko uważam, że naprawdę ta książka jest taka bardzo motywująca, pokrzepiająca, powiedziałabym, i zachęcająca właśnie do tego, żeby zacząć coś zmieniać, żeby zacząć żyć po swojemu, na własnych warunkach, bez takiej zewnętrznej presji otoczenia. To, co mi się w niej też spodobało, to taka kojąca, wręcz wyciszająca narracja. Ona tutaj nam niczego nie narzuca, jakby nie daje nam takiego przepisu jedynego, najwłaściwszego, wiecie, że to, co ona mówi, to jest jedyna słuszna droga, tylko ona jakby daje takie podpowiedzi, które mają spowodować, że zaczniemy zastanawiać się, jak to nasze życie chcielibyśmy, żeby wyglądało. Po prostu podpowiada, jak możemy zacząć zmieniać myślenie, podchodzić do niektórych rzeczy, podchodzić do siebie, do życia, do innych ludzi, żeby po prostu żyło nam się lepiej, łatwiej, przyjemniej, przede wszystkim bardziej zgodnie z tym naszym wewnętrznym ja, no nie? Bo często jest tak, że ktoś sobie tutaj żyje, po prostu funkcjonuje jakoś, wegetuje powiedzmy, bo totalnie gdzieś tam nie potrafi słuchać swojego ciała, swoich potrzeb, swoich marzeń, pragnień, boi się w ogóle cokolwiek robić w tym kierunku, bo boi się właśnie oceny, presji otoczenia, odrzucenia ze strony innych ludzi, nie wiem, jakiejś krytyki, wyśmiania. Po prostu ze względu na innych, czy ze względu na świat, cokolwiek, nie pozwala sobie na takie życie, o jakim marzy, jakie po prostu dałoby mu szczęście. I właśnie Agnieszka tutaj w tej książce opowiada o tym, jak ona to zrobiła, opowiada też o niektórych sytuacjach ze swojego życia, które właśnie interpretowała źle i nauczyła się je interpretować takimi, jakimi są, a nie jak ona sobie to wyobrażała. I będę jeszcze mówić o jednej książce, która właśnie dotyczy relacji i komunikacji i tak dalej. I wydaje mi się, że to jest jedna z takich rzeczy, która bardzo kuleje w nas, właśnie to błędne rozumienie się nawzajem, czyli właśnie ta umiejętność komunikowania się w taki zrozumiały, empatyczny sposób. Między innymi właśnie to znajdziecie w tej książce. Szósta pozycja na mojej liście to Folwark zwierzęcy. Książka, no, kultowa, nie wiem, czy ktokolwiek o niej jeszcze nie słyszał. Napisał ją Orwell, też dawno, dawno temu, podobnie jak właśnie Huxley, Nowy Wspaniały Świat. I tak samo jak tamta książka, również i ta jest niestety, ale bardzo aktualna. I wydaje mi się, że zawsze będzie aktualna. Ta książka jakby została inspiracją dla wielu takich bajek czy filmów animowanych. Jeżeli wolicie na przykład w takiej formie przyswajać różne historie, no to też możecie sobie poszukać. Nawet nie wiem, czy jakiś czas temu nie wyszła jakaś nowa bajka właśnie na podstawie tej książki, ale nie jestem pewna. Natomiast wracając, ta książka w tych czasach, w których została napisana, głównie dotyczyła Związku Radzieckiego. Natomiast jakby to zostawmy, skupmy się jakby na tym głównym przesłaniu tej książki. W tej książce na przykładzie zwierząt hodowlanych zostało przedstawione to, jak władza może deprawować, wyzwalać najgorsze instynkty, nawet w tych, którzy na początku mieli dobre zamiary. Polityka to jest dosyć ciężki temat, natomiast w książce została ona przedstawiona moim zdaniem bardzo dobrze, tak bardzo obrazowo. Jest to temat, który jest przez wiele osób pomijany i ignorowany, natomiast no, czy tego chcemy, czy nie, dotyczy każdego z nas. I uważam, że zwłaszcza teraz, kiedy mamy przesyt informacji z każdej strony tak naprawdę, to warto wrócić do książek, które trudne tematy przedstawiają w łatwy, no, bardzo obrazowy sposób i gdzieś tam całkiem łatwo jest wyłapać tą analogię do sytuacji, czy to sprzed 20 lat, czy do tej aktualnej. To być może skłoni nas do weryfikacji tego, co każdego dnia słyszymy gdzieś tam w mediach, co słyszymy od innych ludzi w naszym otoczeniu i gdzieś tam pozwoli spojrzeć bardziej obiektywnym okiem na to, co się dzieje. Myślę, że to jest właśnie jedna z tych takich ponadczasowych książek, które wręcz chyba powinny być nawet w kanonie lektur i wydaje mi się, że ktoś kiedyś gdzieś tam mi napisał, że miał to w kanonie lektur. Ale to prawdopodobnie już było bardzo, bardzo dawno temu. Ja nie miałam. Nie wiem, czy to wygląda tak, że wszyscy mają to samo, czy nauczyciele mogą sobie coś dołożyć, ale uważam, że naprawdę ta książka powinna się znaleźć, bo jest super, super ważna.
Przedostatnia pozycja to Człowiek w poszukiwaniu sensu i jest to książka napisana przez austriackiego psychiatrę Viktora Frankla, który przeżył 5 lat w obozach koncentracyjnych w czasie wojny, w różnych obozach. I na tej podstawie jakby stworzył nowy rodzaj czy nową metodę psychoterapii, logoterapię, która opiera się na poszukiwaniu sensu życia. Viktor Frankl po licznych obserwacjach, które miał możliwość, powiedzmy, że przeprowadzić w obozach, w których był, doszedł do wniosku, że jego obozowi współtowarzysze umierali często po tym, jak ostatecznie stracili sens życia, który do pewnego momentu przy tym życiu ich utrzymywał. Oczywiście nie brał tutaj pod uwagę żadnych takich sytuacji, kiedy oni po prostu zostali zabici, tylko sytuacje, kiedy oni umierali, bo się poddawali. Po prostu stwierdzali, że ich życie już nie ma sensu, że nie ma sensu cierpieć, nie ma sensu próbować przetrwać to piekło, bo nie ma po co. On w książce podaje też wiele przykładów, które jakby potwierdzają tą jego teorię, czy to jeszcze z czasów, kiedy był w obozie, czy z czasów już później, kiedy pracował ze swoimi pacjentami. I pierwsza część tej książki skupia się na życiu obozowym, ale na takim bardziej psychologicznym aspekcie. Druga część natomiast już jest poświęcona logoterapii, temu, czym w ogóle ta terapia jest, jak to wygląda, jak on pracuje ze swoimi pacjentami, jakie są jego teorie, no i wszystko z tym związane. Co ciekawe, on zanim właśnie trafił do obozu, miał już napisany kilkutomową taką książkę, która właśnie opisywała jakąś tam jego teorię dotyczącą właśnie psychiatrii czy psychologii. No i ta książka niestety została mu odebrana, więc stracił tak naprawdę lata swojej pracy, ale będąc właśnie w tym obozie, na przykład jego sensem życia było opisanie tego i opisanie tej teorii, którą on właśnie w tym czasie wymyślił, czyli logoterapii. Według niego wiele sytuacji, na przykład wiele osób, które są w depresji, są w tej depresji, bo po prostu w pewnym momencie straciły sens życia. I uważam, że to jest naprawdę książka, którą warto przeczytać, dlatego że ona skłania do, słuchajcie, takiego głębszego zastanowienia się nad własnym życiem. No bo czy wy kiedykolwiek zastanawialiście się, jaki jest taki, wiecie, prawdziwy sens waszego życia? Co sprawiłoby, że wy dalibyście radę przetrwać w jakiejś takiej krytycznej sytuacji? No bo każdy z nas ma jakieś cele krótko, długoterminowe, ale czy jest to coś, co, wiecie, sprawiłoby, że my byśmy na przykład przetrwali coś naprawdę strasznego, Tylko dlatego, że mielibyśmy w głowie, że mamy po co żyć. Właśnie dla czystego powodu, czy dla tej jednej rzeczy. To może być równie dobrze, nie wiem, rodzina, to może być praca, to może być, nie wiem, słuchajcie, nie wiem, jakieś takie marzenie, coś takiego, co wy koniecznie chcecie przed śmiercią zrobić. No, jest to naprawdę bardzo, bardzo ciekawe i zdecydowanie dla każdego, kto lubi takie egzystencjonalne przemyślenia. Ja akurat lubię, mój mąż też, dlatego my naprawdę jakby przeczytaliśmy tą książkę, powiedzmy, że na jednym tchnieniu. Naprawdę bardzo, bardzo polecam. I ostatnia książka na mojej liście dzisiaj to Porozumienie bez przemocy. Ja jestem co prawda w trakcie czytania tej książki, jestem na kilkudziesiątej tam stronie, ale ja już wiem i uważam, że to jest książka, którą naprawdę każdy powinien przeczytać. Serio każdy. Jest to książka, która porusza temat komunikacji i relacji, ale przede wszystkim stawia na empatię. Jakby na takie empatyczne komunikowanie się, na wyzbycie się oceny i wzięcie odpowiedzialności za własne uczucia i emocje, za jasne komunikowanie swoich potrzeb i zrozumienie drugiej osoby. Rozłączenie tego, co się nam wydaje, od tego, co faktycznie druga strona próbuje nam przekazać. Często jest tak, że nadinterpretujemy to, co ktoś do nas mówi. Odbieramy to inaczej, niż ta osoba by chciała, czy niż ta osoba miała intencje. No i właśnie w tej książce znajdziemy wskazówki i takie, no wiecie, podpowiedzi, które jasno dają nam do zrozumienia, które sytuacje, które komunikaty są ok, a które nie są, które są właśnie empatyczne i jakby zostawiają tą przestrzeń na zrozumienie i siebie, i drugiej osoby, a które jakby szufladkują, które z góry oceniają i sprawiają, że ta komunikacja jest dużo, dużo, dużo gorsza. Jeszcze całkiem dużo czytania przede mną, ale mogę Wam powiedzieć, że już od samego początku tak naprawdę mamy taką konkretną treść, wskazówki odnośnie tego, jak się komunikować, jak rozmawiać właśnie z empatią w taki sposób, żeby się zrozumieć, żeby się dogadać bez, powiedzmy, tej w cudzysłowie przemocy, bo tutaj nawet nie chodzi stricte o, wiecie, jakieś rękoczyny czy coś takiego, tylko o takie, wiecie, nastawienie negatywne, z góry jakieś krytykowanie, atakowanie drugiej osoby. Wydaje mi się, że ta książka jest naprawdę dla każdego, bo nikt nigdzie, na żadnym etapie naszej nauki nie uczy nas tego, jak rozmawiać. Jak rozmawiać właśnie w taki z jednej strony swobodny, ale z drugiej strony otwarty i pozbawiony agresji sposób. Oczywiście taka zmiana z dnia na dzień raczej nie jest możliwa i jakby wymaga czasu, wymaga pracy, ale wydaje mi się, że warto chociaż zainteresować się tym tematem i być świadomym tego, że no nie wszystkie nasze zachowania są dobre i jest na pewno coś, nad czym powinniśmy popracować. I ja sama widzę po przeczytaniu tej książki, że mam nad czym pracować i też wiem, że jest to bardzo trudne, to znaczy jakby wyrażanie swoich potrzeb i swoich emocji w taki sposób, jaki jest opisany w tej książce, który jest właśnie najlepszym do komunikacji, naprawdę wymaga dużo czasu i pracy, żeby właśnie osiągnąć go i żeby to robić bardzo swobodnie, wiecie, bez jakiegoś zastanawiania się i rozmyślania nad każdym słowem, które się powie i w jaki sposób. Ale na pewno jeżeli nam się to uda, albo już nawet chociaż będziemy tego świadomi, co robimy źle, to w jakim stopniu to zmieni nasze życie na lepsze. Nasze życie i ludzi w naszym otoczeniu. Nie wiem, jak to się stało, ale niestety ucięło mi końcówkę, także chciałabym się z wami pożegnać. Mam nadzieję, że zachęciłam was tym filmem do tego, żebyście przeczytali chociaż jedną z tych książek. W komentarzach piszcie, jakie wy książki polecacie, takie, które gdzieś tam zmieniły wasze myślenie, coś zostawiły po sobie. Jeżeli film się wam podobał, to oczywiście zachęcam was do subskrypcji, do lajkowania. Tymczasem dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Wash me in the water. Cleanse me in the mercy of your love. I need a heavenly touch. 'Cause I'll be backsliding.